Witam Państwa w Ochotniczej Straży Pożarnej Woli. Dzisiaj kontynuujemy temat masztów oświetleniowych. Zajmiemy się masztem na naszym Jelczu. Temat Lublina był poprzednio poruszany, dzisiaj Jelcza. Ponieważ jaka jest różnica tych masztów? Tutaj po prostu zamontowane są cztery halogeny o mocy 500 watowe. Więc tak, co robimy? Pierwsze musimy go podnieść. W tym celu oczywiście musimy mieć włączony akumulator w samochodzie. W tym celu otwieramy skrytkę do sterowania autopompą. Tu mamy jeden fajny czerwony guziczek po naciśnięciu którego wysuwa się nasz maszt. Wysuniemy sobie go do samego końca. Ok, po wysunięciu masztu w sumie tu jest jedna duża wada, a mianowicie taka, że jedynym sposobem na obrócenie tego masztu jest ręczne przesunięcie fizyczne po prostu, więc gdy chcemy po prostu, żeby świecił na dany kierunek, to musimy złapać i obrócić tam, gdzie chcemy, żeby świecił, na przykład w tą stronę. W złożeniu masztu musimy przystąpić do włączenia go, czyli znowu musimy skorzystać z pomocy agregatu, więc w tym celu idziemy do skrytki znajdującej się tutaj. Tak samo musimy włączyć agregat, czyli dajemy na on, włączamy mu ssanie i pociągnięciem odpalamy. Po włączonym agregacie musimy przełączyć, wyłączyć ssanie, aby pracował pełną mocą, oraz żeby zapalić lampy, musimy tutaj z boku kliknąć na uruchomienie naszego oświetlenia. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, o której zapomniałem poprzednio. Jakąś ten maszt musimy tutaj schować. W Lublinie przełączaliśmy na odpowiednią pozycję, maszt się sam chował. Tutaj do tego w tym celu służy ta tutaj wajcha, więc po pociągnięciu widzimy, jak maszt się nam schyla. My tylko jedynie co musimy zrobić, to zanim opadnie, obrócić, żeby nie uderzyły lampy w dach samochodu. I tak oto schowany maszt. Tak oto schowany maszt. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym materiale.